Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Rozwiązaniem równania x kwadrat minus 2x minus 3 razy x kwadrat minus 9 przez x minus 1 równa się 0 nie jest liczba. No to sprawdźmy, jakie są rozwiązania tego równania. Po pierwsze zobaczmy, musimy zrobić założenie, czyli to, co jest w mianowniku, nie może być zerem. Czyli piszemy sobie x minus 1 różne od zera, czyli x minus 1 różne od zera, czyli x jest różne od jedynki, czyli x nie może być jedynką. A zobaczmy, oni tutaj proponują, że rozwiązaniem, jaka liczba nie może być rozwiązaniem? No właśnie jedynka, gdyż ona nie należy do dziedziny funkcji. Sprawdźmy pozostałe miejsca zerowe, czyli jeżeli mianownik nie może być zerem, no to licznik musi w takim razie być zerem, czyli albo pierwszy czynnik mnożenia jest zerem, albo drugi czynnik mnożenia jest zerem, czyli x kwadrat minus 2x minus 3 równa się 0. To liczymy sobie deltę, czyli minus 2 do kwadratu 4, odjąć 4 razy 1 razy minus 3. Czyli mamy 4 plus 12, czyli 16 to jest delta. Pierwiastek z delty to jest 4, no i mamy x1 oraz x2. x1 to jest minus b, czyli 2, odjąć pierwiastek z delty, czyli 4, podzielić na 2a, czyli na 2. Zobaczmy, mamy minus 2 na 2, czyli minus 1. X2 to będzie 2 plus 4 podzielić na 2, czyli 6 na 2, czyli 3. Czyli to są nasze rozwiązania, minus 1 i 3, a my nie chcemy, żeby one były rozwiązaniami. Zobaczcie, one się pojawiły jako minus 3, minus 3 może być rozwiązaniem, minus 1 może być rozwiązaniem. Sprawdźmy jeszcze w drugim nawiasie. X kwadrat minus 9 daje 0, czyli x kwadrat daje nam 9, czyli x to jest 3 lub x to jest minus 3. No i teraz zobaczmy, czyli generalnie rozwiązaniami są liczby minus 1, 3, minus 3, no i to jeszcze 3 się powtarza, czyli nie dublujemy, czyli minus 1, 3 i minus 3 są rozwiązaniami, czyli rozwiązaniem nie może być liczba 1, przy okazji ona nie należy do dziedziny.